W dzisiejszym odcinku przed wami losowy mityczny boss challenge. Tylko tego, w co wyposażony jest boss, będziemy mogli używać do tego, żeby wygrać grę. Sprawdźmy, co mamy. Wyskakujemy i wygląda na to, że mamy Walerię. Co ciekawe, znacznik już macie zaznaczony, ponieważ skiny widać w lobby. Lecimy gdzieś na bok i możemy używać wszystkich przedmiotów, które są dostępne, zanim wyeliminujemy tego bossa. Ale co ciekawe, tak sobie patrzę i tutaj nikt nie leci. Zabieramy sobie podstawowe bronie, żeby iść wyeliminować tego bossa, ponieważ tylko lootu z niego będziemy mogli używać, ale jego jakoś musimy wyeliminować. I robimy, widzowie, w ten sposób. Jeśli zostawicie 3000 łapek jeszcze dzisiaj, to nagrywam dla was odcinek, gdzie likwiduję wszystkich bossów i robię z tego jeden odcinek, czyli 5 winów, ale to wszystko zależy od was. W sumie wolałbym, żebyście nie zostawili tych 3000 łapek.
Powiem ci tak, Rafa, mnie najbardziej cieszy to, że nie mamy dzisiaj ludzi na miejscówce, bo ogółem na sejfie zawsze lata dużo par, masa graczy, a okazuje się, że tutaj jest luz. I tak naprawdę to jest chyba też jeden z lepszych mityków, więc mnie to naprawdę cieszy.
Właśnie ja nie do końca jestem pewien, co tam jest, ale chyba SMG. I słuchajcie, sprawa jeszcze wygląda tak, że tutaj podobno jest najgorszy boss, w sensie pod względem wyeliminowania go i być może dlatego tutaj ludzie nie lecą. Ale jest też fajny SMG, o ile to będzie SMG i się nie zdziwimy, że to na przykład pompa.
Mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, bo pompy mityczne są tragiczne. Ja wolę grać szarą niż mityczną. Tylko czekaj, gdzie ta babeczka? Aha, ona jest tam. Masz w ogóle jakiekolwiek leczenie? Bo tak tutaj bieda na tej miejscówce trochę, taka ostra.
Znalazłem 3 beczki, ale nie czekam na ciebie, bo pewnie znajdziesz sobie coś za chwilę. Z leczeniem ostatnio jest bardzo kiepsko i pewnie sami to zauważyliście.
Ja jestem serio w szoku ogółem, bo latam po tej lokacji, nie ma tu skrzyni. I oczywiście jakie są zasady? Zasady są takie, że ty grasz mitykiem, a ja mogę grać takim samym mitykiem, jak będziesz miał ty, tylko że w wersji zielonej, niebieskiej i jakiejś tam.
Czyli jak będzie SMG, no to Zakrzak może grać tym samym SMG-kiem, ale gorszym. Ja znalazłem złoty pistolet i jest mega kozaty, jak to dobrze strzela. To jest mega fajny pistolet.
Fajny jest i ma całkiem mały rozrzut, więc to jest na pewno spoko i dobry damage. No to co, ja proponuję zaraz przejście do tej babeczki.
Ej, znalazłem gościa! Mam gościa, mam gościa, dobra, powalony, powalony. Oczywiście możemy używać Ty, możemy... Ty, jeszcze jeden chyba, nie, już nie wiem, co się dzieje.
No pewnie tak, bo no ta, no musi tam być gdzieś.
Ej, ale ta babeczka bije. Ja już ją eliminuję, jeszcze tutaj eliminuję sobie te boty.
Ja mam tu gdzieś chłopa obok, czekaj. Strzelał do mnie, tak mi się wydaje. Jest. Zabudował się, zero ma jakby coś, wylecę mu na głowę. No i dzień dobry, kolego. Elo, żegnamy.
Ja prawie zginąłem, podjadam trochę jagódek i mam Walerię i ją mogę poobijać przynajmniej trochę. Zostawię jej na niebiesko i w dwójkę do... Aha, dobra, nie, jednak nie, już ją muszę bić, szkoda.
Ja już jestem, biorę ją od tyłu, dostała dużo, prawie leży, więc dawaj ją dokończamy i bierzemy mityk. W sumie zobaczymy, jaki to jest, bo ja nie jestem pewien.
Ja też ją tutaj tłukę i mamy Mamy to? Mamy to! Oczywiście mamy z niej medalion i to wygląda trochę jak pistolet. I być może jest to... Tak, jest to pistolet, ale maszynowy, czyli SMG, mam 30 ammo i mam medalion. Czy ty masz medalion u góry?
Tak się składa, że medalion nie spadł. Ja sobie go wezmę, żeby się uleczyć i już ci go dam.
SMG-ki, wydaje mi się, że to jest fajna broń. Chociaż napiszcie wy w komentarzu, która broń mityczna według was jest najlepsza. Ja na pewno przekonam się o tym w tym odcinku za 3000 łapek w górę. A żeby tego nie pominąć, subskrybujcie kanał z dzwonkiem.
No więc co, Rafa, przyszła pora na wejście do sejfu, chociaż i tak nie możemy brać broni z niego, ale ja zrobię sobie taki SMG, jak masz ty. W sensie zmodyfikuję go w taki sam sposób, żeby wyglądał identycznie jak twój.
Ja bym najwolał z tej lokacji sobie zabrać dużo leczenia, w sensie dokładnie z sejfu, tylko nie pamiętam, jak do tego sejfu tam się wchodziło.
Czekaj, zapraszam, zapraszam, tu, w tym budynku, gdzie była Waleria.
Okej, ja już do ciebie przychodzę. Przyjechał pociąg. Ty, a może tu wejdę? Ciekawe, gdzie wyjdę, może w sejfie.
No wyszedłeś w sejfie.
I to mi się podoba. Szkoda, że nie możemy brać lutu z sejfu. Rozwalmy sobie tutaj tą amunicję całą i może jakoś Aha, nie można mityków. O, choinka. No dobra, no to zostawiamy to tak, jak jest. Pozbierajmy trochę złota i Zakrzak, pokaż, jakiego ty masz SMG-ka.
Właśnie ja chcę ci pokazać jedną rzecz, patrz, patrz to, jest na ścianie, więc trzymaj kciuki, żeby wyleciał złoty. 3, 2, w sumie 1 i nie wyleciał złoty, ale i tak go podpisuję, bierzemy sobie celownik. Ej, który ty masz celownik? Okrągły czy kwadratowy?
Kwadratowy, kwadratowy, okrągły. W sumie ciekawe, jak to z okrągłym by działało.
Ja kupuję kwadratowe, żeby był taki sam. Biorę też tłumik chyba, albo nie, wezmę sobie hamulec wylotowy i mam naprawdę mocny SMG, taki jak ty, stary, 1 do 1.
Sprawdźmy damage, bo on na pewno jest ulepszony na full, ale jeśli chodzi o obrażenia, mam 17.
Ja mam 15, więc 2 mniej, to jest dużo dla SMG-ka.
Szybkostrzelność 12?
No to u mnie to samo, magazynek 38, 25? Jak to jest możliwe, że magazynek, pojemność magazynka ma przecinek?
Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia.
Ej, dobra, to nie ma sensu, ale spoko. Mamy 0,25 naboja do wystrzelenia, więc taki może popsuty nabój.
Czyli tak naprawdę musimy grać na blisko. Mamy 44 osoby. Ja proponuję uzbierać sobie jeszcze trochę maców, trochę leczenia. O, taka kukurydza to się na pewno przyda.
Mamy aktualnie w Fortnite takie czasy, że nawet kukurydzy się zjada, gdzie nigdy się tego nie robiło, bo leczenia jest totalnie mało.
Ja się zastanawiam, skąd możemy wziąć dużo amunicji i dobrze by było znaleźć jakąś lamę. Ej, tutaj gdzieś wyspa się pojawiała? Nie! Dobra, weźmy strefę, będziemy wiedzieli, gdzie jest. W sensie burzę, tych gości z kartą.
Myślę, że to jest spoko plan. Wziąłem brykę. Gdzie ta burza? A tu jest, dobra. No to wio, lecimy.
Goście przed nami, więc uwaga. Jedzie, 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 jedzie.
I jadę, jadę, jadę na fula, na fula, na fula, na fula jadę, tylko to jedzie jakby chciało, a nie mogło, no.
Zakrzak, nie troluj. Ja proponuję po prostu jechać na tą flagę.
W sensie antenę. Jaka to flaga? Co ja gadam? Ty, goście!
Ta, buciki, ale ten SMG jest mocny, nie uważasz?
Wydaje mi się, że on jest taki idealny dla mnie, tak szczerze.
Mały odrzut, mocny damage. Wziąłem kartę, więc odblokować to?
Tak, odblokujmy, będziemy wiedzieli, gdzie jest strefa.
Dobra, widzę, wkładamy kartę odblokowana i tu jest apteczka, bandaże, więc zgarnijmy i idziemy.
Ty, ktoś do nas strzela, nie mam pojęcia skąd, ale to chyba z awki z tłumikiem.
Przejeżdżamy i mam nadzieję kogoś za chwilę dojeżdżamy.
Ej, ktoś buduje Skybase'a? Nie, myślałem.
Dobre pytanie, może ktoś sobie skoczył z wysokości, bo mama go wołała na przykład do spania, bo nagrywamy to całkiem późno.
Ja nie powiedziałem tutaj jeszcze jednego. Możemy używać wszystkie monety. W sensie, jak zdobędziemy sobie monetę, no to ona tylko leczy, więc nic innego nie daje, ale w razie czego możemy je podnosić.
Przydałaby nam się strasznie jeszcze jedna, żebyśmy mieli w dwójkę. No wtedy jest łatwo wygrać. Jak już macie dwie monety, to można powiedzieć gracie na kodach, tak jak kiedyś się grało w GTA.
Pozbierajmy jeszcze trochę cegły, otwórzmy ten pojemnik i miejmy trochę więcej ammo, bo tutaj się to szybko skończy. No tak szczerze, to tak 80 ammo to wcale nie dużo. Musimy kogoś wyeliminować, najlepiej tych gości z żółtym kółkiem.
Tylko wiesz, czego ja się obawiam? Że to jest dwójka gości, którzy mają medaliony, bo oni się poruszają... Tak, to są na pewno razem, bo oni się poruszają dosłownie tak samo jakby co.
I oni są na torach, oni są na torach, ale nic nie dostają, troszkę coś, nic. Mamy kolejny pojemnik.
Amunicja. To jest rzecz, na której musimy się skupić, żeby nie zabrakło nam na potem, ale w ogóle jest bardzo dużo ludzi. 26 osób w takiej strefie. No to jest, widzowie, mocny wynik.
Ja właśnie zaznaczam lamę, która jest na tym zboczu, więc lecimy na to zbocze i zobaczycie, że tam będzie. O, i to nawet potwierdził pociąg.
<laughs> W sumie tak to brzmiało. Ej, ja nie zdziwiłbym się, gdyby ta lama faktycznie tam była.
To nie lama, ja źle wyczułem, to leżący lód na ziemi po prostu. Chodź tutaj, pa, jest tutaj. Tylko czy jest ammo? Nie ma ammo.
To jest właśnie nasze szczęście, że jak mamy dobry lód, tak jak trzeba, to zabraknie amunicji, bo czego mogłoby zabraknąć?
Tylko pytanie, gdzie jest ammo z tych wszystkich rzeczy?
Nie wiem, może ktoś go pokonał i przez to przeszedł, ale to trochę nie ma sensu. W sensie niby ma, ale nie ma, no nie wiem, nie, ciężko stwierdzić.
Z tą lamą to chyba był taki problem, że ona na drzewie gdzieś tam siadła i dlatego tak wyszło, no.
Albo wpadła pod mapę. Ja myślę, że wpadła pod mapę, a tak naprawdę to tam była. Ej, gość, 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 Rafa!
Ej, gości, gości! Dawaj go, lecę z nim, stary! Mamy go, mamy go, mamy go! I on strzelał?
Dostałem snajperkę w głowę. Masz kulki, masz kulki i uciekaj.
Skąd on strzelił?
Bierz, bierz. Nie wiem, no zaskoczył mnie i ja bym uciekał na twoim miejscu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 spokojnie, spokojnie. Tylko nie wiem, czy tu jest dwójka. Dobra, dostali. Ta, to jest bot chyba ten za mną.
Dwójka za tobą jakby co.
Ej, mam fraga, ktoś zginął. Gdzie jest ta dwójka stąd? Ja się zastanawiam. A, on jest tam faktycznie, dobra. Ja wezmę karty za krzaka.
On tam celuje, nie? On chce cię upolować tak, jak niestety upolował i mnie.
Aha, bo ty... A gdzie żeś ty tą kartą poszedł do nich?
Ty, ja nawet nie wiem, czy ja szedłem, czy ja nie leżałem, chyba szedłem. Nie, nie wiem. Jest przypał.
Jedno jest pewne, ten ziomek chodzi obok mnie. Ja robię teraz szybką akcję do samochodu, zabieram karty za krzaka i lecę go podnieść.
Ale jest jeden plus w tym wszystkim, masz 500 amunicji, więc chociaż tyle.
Prawie zginąłem, ale Jedziemy stąd, po prostu jedziemy i odradzamy się dokładnie tutaj u góry, ale czuję, że tu mogą być... Aha, to niezłe autko z Rocket League'a, wychodzimy na górę, ale ja czuję, że tutaj ktoś na pewno jest. Zakrzak podniesiony, kulki wystrzelone i idealnie się wybiłem na gości, okej, pozdrawiam wszystkich cieplutko.
Widzowie, wróciłem i chciałbym zdobyć broń, aczkolwiek no na razie nie wygląda na to, żebym miał ją zdobyć.
I stary, tutaj jest dwójka. Dostał.
O, dostał! Dostał dużo!
Ten gościu, ogólnie oni mają przegwizdane, a tu jest taki chłopie Aha, tu jest taki las, że to jest niesamowite.
Rafa, plecy, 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 jeszcze jeden tu idzie, jakby co. Nie mam czym w ogóle strzelać.
Ale ty musisz się cofnąć, wiesz co, na to, co byliśmy, więc wylećmy po prostu w ten sposób, chodź. I podniesiemy to, co tutaj straciłeś.
Ej, dobrze, że miałeś te kulki, bo jakby nie one, to totalna dętka by była.
Ja mam dla ciebie medalion, możesz sobie go zabrać, bo ja mam fulla. Są też potki, ja tam zostawiłem duże. Nie dostaję AWP w głowę. 3, 2, 1, bum.
Nie mów takich rzeczy, no moja postać ledwo biega, no gdzie jest ta broń? No, jest gość, pomocy!
Okej, widzę, widzę. Oj, oj, ta broń jest potężna, ta broń jest naprawdę potężna. Zakrzak, tam gdzie zginąłeś, czyli tutaj w lesie.
Już na szczęście mam, ale strzelają kolejni tam za drzewkiem. Uwaga.
Oni chcą ale ja zrobię tutaj więcej. Więcej tutaj sobie pomyślę niż on, tak mam nadzieję. I obejdę go z drugiej strony. Ta, on ma przegwizdane. Dostał 16.
Oni nie mają strefy, musimy ich, wiesz, trzymać. 13, on ma medalion.
Ale to nic nie... O, dostał z jakimś opóźnieniem dwuletnim. O, jeszcze na dachu są, <laughs> więc uwaga. 50 gościu dostał.
Spamuje, on ma medalion, więc już ma full, prawie. Dobrze, dobrze, dostał, dostał, dostał.
On jest za strefą? Ty, on leży.
A, ja go powaliłem, w sensie powiedziałem, że dostał, a on padnie.
Jest medalion dla ciebie, weź sobie ten medalion tutaj. Ja sobie biorę apteczki i wszystko inne. Trzy osoby, ty! Zakrzak, mamy to prawdopodobnie. Lecimy.
Strefa, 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 musimy przejść. Czy ja zdążę tutaj coś się wyapteczkować? Zdążę, jest totalny luzik, to jest win, widzowie. Ale szczerze, było już gorąco, nie? W pewnym momencie.
Było gorąco, a ja sobie tak na gorąco znalazłem monetę numer 2. Bardzo dziękuję.
A ja na gorąco bym przygarnął mój stary SMG z celownikiem, bo mam bez celownika i mi się to nie podoba.
A ty widzisz tego ostatniego, czy nie? A, ja go widzę. Dobra, jest tutaj. Siema, byku. Ej, obijmy go tak mocno, żeby nie miał maców.
Czekaj, ja to podwalę, wiesz? Jakby co.
On jest u góry. Powiem tak. Dawno nie budowałem, teraz się gra w Lego. Okej, on chce tutaj mnie pompić, gościu. <laughs> Ale bym dostał, panie, człowieku, on nie jest taki zły, jak myślałem.
Nie, on jest dobry, on jest właśnie mocny. Nie możemy go obijać, musimy po prostu wjechać, bo on i tak się uleczy medalionem.
7... Ej, ale czemu on ma tyle HP?
Medalion to jest zbyt OP, to się nawet rymuje.
Czy on spadł na dół?
Ta, 50 dostał, nie ma matca chyba.
Co mnie podwalił? Ej, nie mogę stąd wyjść.
Biało, biało leży, dobra, wygraliśmy, wygraliśmy.
Dobrze, że tak się stało, bo ja prawdopodobnie spadłem jeszcze niżej.